Pedagogika Makarenki. Wychowanie jako wspólnota odpowiedzialności. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dziś zatrzymamy się na chwilę przy postaci, której myśl pedagogiczna, chociaż osadzona w realiach dwudziestego wieku, wciąż rezonuje z wyzwaniami współczesnej szkoły, społeczeństwa. To jest mowa o, oczywiście o Antonim Makarenko. Jest to pedagog i był to, przepraszam, pedagog i wychowawca, twórca idei wychowania poprzez kolektyw i odpowiedzialność. W czasach, gdy edukacja tak coraz częściej przypomina rynek usług, a relacja nauczyciel-uczeń to jest sprowadzana do wymiany kompetencji za ocenę, to Makarenko przypomina nam coś innego. Bo wychowujemy nie przez przekaz, ale przez relacje. Nie poprzez rygor, ale przez wspólnotę. W jego koncepcji, która centralnie, takie centralne miejsce zajmuje kolektyw. I nie kolektyw jako jakaś bezosobowa masa, ale przestrzeń, w której młody człowiek odkrywa siebie w relacji z innymi. To tam, właśnie w kolektywie rodzi się takie poczucie odpowiedzialności, solidarności i samodyscypliny. Bo wspólnota, pamiętajmy o tym, wspólnota nie tylko daje wsparcie. Wspólnota także stawia wymagania, bo wychowanie to proces wymagający, ale też nieskończenie wartościowy. Praca. Według Makarenki praca to nie tylko obowiązek. To jest forma uczestnictwa w rzeczywistości, to jest sposób na budowanie poczucia sprawczości. I młodzi wychowankowie nie byli takimi biernymi odbiorcami troski. Oni tę rzeczywistość współtworzyli. W ogrodzie, w warsztacie, w szkole życia uczyli się działając. Paradoksem, który tylko tak pozornie jest sprzecznością, to była równowaga Makarenki między dyscypliną a zaufaniem. I Makarenko wymagał, ale wymagał dlatego, że wierzył, bo ufał młodemu człowiekowi, dając mu przestrzeń do odpowiedzialności. Makarenko nie narzucał, ale prowadził. Dziś, gdy często tęsknimy za taką wspólnotą, poczuciem sensu w edukacji, to warto wrócić do jego idei. Nie po to, aby te idee kopiować, ale by się nimi zainspirować. By znowu móc uwierzyć, że wychowanie to nie jest tylko proces przekazywania wiedzy, to budowanie człowieczeństwa.
Dziękuję Państwu za wysłuchanie tego, tej krótkiej lekcji właściwie na temat pedagogiki Makarenki. Dodam tylko, że ponieważ jestem także pedagogiem, nie tylko nauczycielem prawa i wcześniej już nagrywałem na innym kanale moje nauczania na temat pedagogiki, powracam ponownie do doktryn pedagogicznych, o których jeszcze będę mówił. Oprócz wykładów z prawa także zapraszam również do mojej facebookowej grupy motywacyjnej Masz w sobie wartość. To tam zamieszczam także wykłady z pedagogiki, a oprócz tego oczywiście do znanej wielu grupy Nieznajomość prawa szkodzi, gdzie zamieszczam wykłady z prawa. Życzę Państwu miłego dnia, wieczora, zależy kiedy to słuchacie, czy też dobrej nocy, jeżeli słuchacie przed snem. I zachęcam do dalszych refleksji na temat pedagogiki Makarenki. Pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia. Przemysław Goranin, nauczyciel prawa i pedagog.